Dałem Tytusowi moje bilety.
Dla niego.
No właśnie to mnie
Słuchajcie, ja nie będę jeździł na ten fame, kurwa. Znowu dostałem miejsce, kurwa, w czwartym rzędzie. Ja nie jestem jakimś, kurwa, żeby, kurwa, w czwartym rzędzie siedzieć. Albo pierwszy, maksymalnie drugi rząd dwójkowy.
Veni, vidi, vici, Mussolini. Il Duce, il Duce.
No, no zobaczcie na to, ja wam to pokażę. Żeby nie było, że jakieś jest tutaj, kurwa, wiesz, jakieś chuj wie co tu jest, nie? No zobacz, kurwa, no to, ja, to skandal jest, stary. Czwarty rząd, miejsce jedenaście. Co to, kurwa, jest? Co to, kurwa, jest? Jak ja nie dostaję pierwszego rzędu, to ja nie jeżdżę na te fejmy. A nie, że ja tam, kurwa, przyjeżdżam, a tam, kurwa, jacyś pani tiktokerzy, kurwa, siedzą, nie? Znaczy chuj, że oni mają szósty rząd, tylko że się przesiadli. Yy, bo, bo to, kurwa, właśnie tak to wygląda, nie? Nie, no to hańba i, kurwa, kompromitacja. Ja powinienem mieć miejsce, tak szczerze, razem z włodarzami pod klatką. Znaczy, nie, nie uważam, że powinni mi za, za paliwo zwracać, bo chuj, chuj ich interesuje jakby, ile ja na benzynę wydaję, tak? Ja powinien... Ja... Kurczę. Ja nie chcę zabrzmieć arogancko, nie wiem, jak to odbierzecie, ale ja uważam, że, że powinienem dostać od dziesięciu do piętnastu tysięcy za to, że się tam pojawiam. Bo to zwiększa prestiż gali, to zwiększa, wiesz, no, no kurwa, no kto tam siedzi jeszcze? No jakieś lamusy, kurwa, zwykłe. Nitro dwa razy dostał miejsce leżące w pierwszym rzędzie, to też narzekał. Mhm. Miejsce leżące. Akurat to nie jest prawda, bo za pierwszym razem z tego miejsca leżącego nie skorzystałem, stałem sztywno na nogach, było wszystko ok, ale w drugim razie jakby, kurwa, poleciałem po całości i leżałem trzy razy, tak? Prawda jest taka, że to te piętnaście dwadzieścia tysięcy za przyjazd powinienem dostać i, i na pewno bym się, na pewno bym się tak przynajmniej raz na jakiś czas tam pojawiał.